Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Flojer Flojerowski i dzisiaj jesteśmy w grze S.K.I.L.L Special Force 2 i tworzymy właśnie postać. No więc będę się nazywał tak. No i później tej nazwy nie możemy zmienić i właśnie zakładamy na siebie ten łańcuszek, czy co to jest, i wybieramy postać tutaj. Ja zawsze brałem, jak grałem ogólnie, to brałem sobie Spencer, ale teraz sobie wezmę Greifa i K2. Tak chcę zacząć. No. I dostaliśmy tutaj rzeczy, teraz sobie trochę wyciszę, bo jest trochę głośno. Więc tak jak mówiłem, było głośno. No. Czyli to było tak jakby nowa postać, robimy nową postać i otwieramy kapsułki, ale najpierw pójdziemy do sklepu i sobie coś zobaczymy. Jest tutaj sklep, fajnie bronie. Jakie tutaj są bronie? Dużo jest broni różnych. TRG można kupić. To może otworzymy sobie 5 kapsułek i kupimy TRG. No. Rynek kapsuł SP. O, a tutaj ile kosztuje? Za 4000 taką możemy jedną otworzyć, ale otworzymy kilka tamtych SP. Albo w sumie to nie, bo tych jest więcej. Znaczy tutaj są lepsze rzeczy. Cięcie. Dzień dobry, jestem już po cięciu. Mamy kapsułkę i tą kapsułkę sobie otworzymy za 3. Ogólnie to są jak skrzynki w CS-ie, czyli otwieramy za 3, 2, 1. Słabo. No więc to był taki mini opening, czyli tak jakby jeden organ box i jeszcze przy was sobie kupię tą snajperę, żeby nie było. Te ogólnie jeszcze są takie różne. No właśnie, a ile kosztuje tak? Pokeball?
Nie kupię. Tak, może jak zarobię pieniążki, ale jestem po przerwie, idziemy do sklepu. Bronie. Jeżdżamy na sam dół. I TRG zakup. Ja. No właśnie, wyposaż teraz. I dziękuję Wam za oglądanie pierwszego odcinka ze S.K.I.L.L, czyli takiego wprowadzającego, czyli nawet nie pierwszego. Więc ja sobie pogram i będę grał w międzyczasie. I się z wami pożegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia.